Tematyka westra jest przeróżne, są tematy, jest stricto pro-life na wystawie, jest stricto przy, <clears throat> przeciwko broni, przeciwko użyciu agresji, przemocy w domu. Do tego dołączyłem swoją prozę interaktywną, która jest pomysłem tak zwanym za pięć złotych dla niewidomych, gdzie niewidomy może za pomocą czytnika kodów Q w telefonie zeskanować sobie telefonem obraz i ja mu opowiadam za pomocą prozy, co jest na obrazie. Też poruszam tematy przeróżne ze świadectw ludzi z życia i też poruszam tematy kina amerykańskiego, ale przy, są, moją bardziej interpretacją jest życie Polaków i życie nasze polskie i pod polskie warunki są zinterpretowane filmy amerykańskie, w których występuje Jennifer Lopez.